Ciasto malakoff na biszkoptach. Do głębokiej miski wlewam około sto dwadzieścia mililitrów zimnego mleka, dolewam sto dwadzieścia mililitrów śmietany kremówki, wrzucam dwa żółtka i wsypuję cukier. Energicznie mieszam, wsypuję budyń i mąkę pszenną. Gdy składniki się połączą, zagotowuję mleko, wsypuję cukier waniliowy i wlewam przygotowaną mieszankę. Cały czas mieszając, gotuję na wolnym ogniu kilka minut, aż budyń zgęstnieje. Następnie ugotowany budyń odstawiam w chłodne miejsce do całkowitego wystygnięcia. Po tym czasie masło o temperaturze pokojowej ucieram mikserem na najwyższych obrotach na puszystą masę. Ciągle ucierając, do masła dodaję powoli partiami po jednej łyżce cały wystudzony budyń. Na koniec do masy dolewam łyżkę likieru amaretto. Teraz przygotowuję poncz do namaczania biszkoptów. Kieliszek likieru amaretto łączę ze szklanką wystudzonej kawy. Każdego biszkopta namaczam z jednej strony od góry w ponczu i układam ciasno obok siebie na formie wyłożonej papierem do pieczenia. Rowki powstałe z połączenia biszkoptów wypełniam rozmieszanym dżemem malinowym. Na biszkopty rozmarowuję cienką warstwę z połowy masy budyniowej. Na to wszystko układam drugą warstwę z namoczonych biszkoptów. Pomiędzy ciastka rozprowadzam pozostały dżem i wykładam drugą połowę masy. Na koniec wierzch ciasta posypuję startą gorzką czekoladą. Tak przygotowane ciasto wstawiam do lodówki na trzy godziny. Przed podaniem ciasto powinno przebywać w temperaturze pokojowej około pół godziny. Wtedy smakuje najlepiej. Dziękuję za obejrzenie filmu, proszę o subskrypcję, komentarze i oceny.